To Witkowski Palace to było coś więcej niż restauracja. To był symbol. Przestrzeń, w której gromadzili się najpotężniejsi warszawiacy być widzianym, aby omówić transakcje warte miliony dolarów i bez wstydu obnosić się ze swoim bogactwem. Każdy szczegół emanował luksusem. Od ręczników sprowadzonych z Włoch po ręczniki szampan, podawany w ręcznie robionych kryształowych kieliszkach. Powietrze wypełniał zapach wyrafinowanych potraw, a atmosferę dominował słaby szmer wyrafinowanych rozmów. Ale tej nocy wydarzyło się coś innego. Drzwi restauracji otworzyły się i do pokoju wdarło się delikatne zimno. Człowiek, który wszedł, nie pasował do krajobrazu. Jego płaszcz, mimo że był zapięty pod szyję, nosił ślady użytkowania. Buty, znoszone, nosiły ślady kogoś, kto przeszedł wiele kilometrów bez odpoczynku. Na ramionach niósł postarzany skórzany plecak. Na twarzy miał głębokie zmarszczki, ale spojrzenie było stanowcze i spokojne. A to spojrzenie było niewygodne. Klienci zauważyli twoją obecność natychmiast. Kobieta w czarnej sukni i naszyjniku z pereł uniosła brwi i przycisnęła torbę do ciała. Dwóch mężczyzn w garniturach wymieniło krzywe uśmiechy. Przechodzący obok młody kelner z butelką wina zatrzymał się na chwilę, marszcząc brwi. Zaczęły się szepty. Kto go wpuścił? Szepnął mężczyzna przy stoliku najbliżej wejścia. Czy jesteś zagubiony? Zadrwił inny, pochylając się, żeby lepiej się przyjrzeć. Gospodyni Zofia Nowak obserwował wszystko z zalady. Jego wzrok zatrzymał się na mężczyźnie przez sekundę dłużej, niż było to konieczne. Miała już do czynienia z nieoczekiwanymi klientami, ale ten był inny. Nie ze względu na sposób, w jaki się ubierał. Nie dlatego, że wszedłem bez rezerwacji, ale przez sposób, w jaki się rozglądał. Miał w sobie coś, co nie miało sensu. Zofia, zawsze nienaganna, opanowała się i zdecydowanymi krokami przeszła przez pokój. Jej pięta stuknęła o marmurową podłogę, gdy stała przed nieznajomym, blokując mu drogę profesjonalnym uśmiechem. Dobry wieczór, proszę pana. Czy ma pan rezerwację? Jego głos był łagodny, lecz niósł w sobie niewątpliwą stanowczość. Mężczyzna zachował spokój. Nie, ale chciałbym zjeść tu dziś kolację. Zofia zamrugała kilka razy. Wzrok klientów był teraz przykuty do nich. Nikt nie udawał, że to ignorował. Niektórzy trzymali kieliszki do wina w górze, jakby czas się zatrzymał. Pan wzięła głęboki oddech, starannie dobierając słowa. Nasza restauracja współpracuje wyłącznie z rezerwacjami. Mężczyzna przechylił lekko głowę, jakby się nad tym zastanawiał. Rozumiem, ale nie sądzę, że to będzie problem. Było dziwna pewność w twoim głosie.
Zofia zmarszczyła brwi. Co ten człowiek miał na myśli? Wydawał się przekonany, że powinien tam być. Ale dlaczego? Gospodyni szybko zerknęła na kierownika. Piotr Lewandowski, który obserwował tę scenę z daleka. Uniósł brwi już zniecierpliwiony. Co się dzieje? Stanowczy głos Piotra przeciął ciszę. Zofia odwróciła się nieco, trzymając się pomiędzy mężczyzną a pokojem. Ten pan chce usiąść, ale nie ma rezerwacji. Piotr obejrzał nieznajomego od góry do dołu. Jego spojrzenie niosło ten sam cichy wyrok, że wszyscy tam mieli. Jesteś pewien, że jesteś we właściwym miejscu, proszę pana? Pytanie zadano zimnym, niemal sarkastycznym tonem. Mężczyzna nie wycofał się. Przeciwnie. Jego uśmiech nieznacznie się poszerzył. Sięgnął do wewnętrznej kieszeni płaszcza i wyciągnął coś. Kiedy wzrok Zofii padł na przedmiot, serce zabiło jej mocniej. Czarna karta. To nie była byle jaka karta. To nie była sztuczka. List ten był jednym z najbardziej ekskluzywnych symboli w świecie finansów. Bezpośrednia przepustka do wszelkich luksusowych doznań, bez ograniczeń, bez ograniczeń. Tylko bardzo wybrana liczba osób posiadała taki egzemplarz. Szok na twarzy Zofii był natychmiastowy. Klienci, którzy wcześniej patrzyli na nas z pogardą, teraz próbował zrozumieć, co się dzieje. Piotr zmarszczył brwi zaskoczony, ale Zofia nie chciała się z tym tak łatwo pogodzić. Pan... Jego głos był teraz bardziej niepewny. Czy pozwolisz mi na chwilę? Szybko odwróciła się i podeszła do Piotra, który już rozumiał sytuację. On blefuje. Głos menadżera był niski, ale pełen napięcia. Ale co jeśli tak nie jest? Szepnęła Zofia, wciąż zdumiona. Piotr zacisnął szczękę. W restauracji obowiązywały zasady, to było ekskluzywne. Ale to czarna litera. To niczego nie zmienia. Piotr zamknął oczy, patrząc na mężczyznę podejrzliwie. Jeśli go na to stać, to świetnie, ale on tu nie pasuje. Zofia wzięła głęboki oddech. Wiedziała, że ostateczna decyzja nie zależy od niej. Odwrócił się do mężczyzny, który wciąż stoi dokładnie w tym samym miejscu, obserwując scenę, jakbym już wiedziała, że tak się stanie. Próbowała odzyskać spokój. Zmusił się do uśmiechu i powiedział: proszę pana, może bardziej. Prosta restauracja będzie panu bardziej odpowiadać. Tym razem ton jego głosu nie był już tak uprzejmy. Szepty na korytarzu nasiliły się. Jeden z kelnerów powstrzymał się od śmiechu. Klienci ukrywali wyrazy szyderstwa. Napięcie wzrosło, ale mężczyzna nie wydawał się wstrząśnięty. Prawdę mówiąc, zmienił się twój wygląd. Przez krótką chwilę wydawało się, że spodziewał się dokładnie takiej odpowiedzi. Jakby to wszystko było jednym test. Wtedy zrobił coś nieoczekiwanego. Zadzwoń do właściciela restauracji. Cisza, która zapanowała w Pałacu Witkowskich, była absolutna. To nie była oczekiwana reakcja. Piotr roześmiał się lekceważąco. Właściciel? Naprawdę myślisz, że przyszedłby tu po ciebie?
Człowiek po prostu uśmiechnął się. To właśnie w tym momencie rozpoczął się zwrot. A teraz pytam, gdybyś był menadżerem, co byś zrobił? Odpowiedz w komentarzach. To Witkowski Palace pogrążył się w pełnej napięcia ciszy. Kieliszki do wina wisiały w powietrzu. Rozmowy przerywano w połowie zdania. Wszystkie oczy były utkwione w mężczyźnie w wytartym ubraniu, który bez wahania trzymał czarną akredytywę między palcami. Oczy Zofia Nowak, gospodyni, promieniała niedowierzaniem. Jego umysł próbował przetworzyć to, co zobaczył. Ten list nie był tylko kawałkiem plastiku. Był to jeden z najbardziej ekskluzywnych symboli świata finansów. Bezpośredni bilet do nieograniczonego luksusu. Bardzo niewielu miało taki egzemplarz. I o ile wiedziała, żaden z nich nie poszedłby tam ubrany w ten sposób. Serce biło mu mocno. Nie mógł mówić poważnie. Czy to żart? Mruknął ktoś przy pobliskim stole. Wtedy właśnie pojawił się kelner Marek Kaczmarek. Młody człowiek o swobodnym śmiechu i ostrym języku. Postanowił przerwać ciszę zjadliwym komentarzem. Och, oczywiście, powiedział, krzyżując ramiona. A ja jestem prezydentem Polski. Niektórzy klienci cicho się śmiali. Inni po prostu patrzyli, ciekawi, jak daleko to zajdzie. Marek zrobił krok do przodu i spojrzał na mężczyznę, oczy pełne pogardy. Czy wiesz, w czym tkwi problem? Zapytał z krzywym uśmiechem. Ludzie tacy jak ty myślą, że możesz się tu wtopić tylko dlatego, że masz taką kartę. Ale wiesz, jak to dla mnie wygląda? Pochylił się lekko, a jego głos brzmiał teraz drwiąco. Oszustwo. Komentarz odbił się echem po całej sali. Dyskretne uśmiechy stały się bardziej otwarte. Wyrazy pogardy stały się bardziej widoczne, ale mężczyzna nie zareagował. On po prostu tam kontynuował, trzymając czarną kartę. Wyraz twarzy niezmieniony. To było wtedy Piotr Lewandowski, kierownik restauracji, postanowił podjąć działania. W ogóle nie podobała mu się ta sytuacja. Po pierwsze dlatego, że Witkowski Palace nie mógł sobie pozwolić na to, aby odmienny przyciągał uwagę. Po drugie, nawet jeśli ta karta była legalna, to nie znaczyło, że ten człowiek tam był. Piotr poprawił krawat i zdecydowanym krokiem ruszył w ich stronę. Panie ministrze, to zaszło za daleko. Jego głos był opanowany, ale niósł w sobie rosnące zniecierpliwienie. Zatrzymał się obok Zofii i spojrzał bezpośrednio na mężczyznę. Nasza restauracja ceni komfort naszych klientów. I szczerze mówiąc, twoja obecność tutaj nie przyczynia się do tego. Mężczyzna nie poruszył się ani o centymetr. Piotr zmrużył oczy. Poczułam, że tracę kontrolę nad sytuacją. Tego nieznajomego nie powinno tam być. Podjął więc decyzję. Poproszę cię, abyś wyszedł.
Ciszę przerwało światło dźwięk porcelany uderzającej o stół. Klientka poprawiła torbę w oczywistym geście dyskomfortu. Kelner dalej z tyłu powstrzymał stłumiony śmiech. Zanim jednak Piotr zdążył rozkazać ochroniarzowi wyprowadzenie mężczyzny, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Mieć nadzieję, głos dobiegł zza kontuaru. Stanowczy, ale bez arogancji. Wszyscy się odwrócili. Anna Zielińska, młoda pracownica, trzymała tacę z kieliszkami do wina, ale jej uwaga była całkowicie skupiona na scenie przed nią. Jego brązowe oczy przyglądały się mężczyźnie w znoszonym ubraniu z czymś takim nikt inny w tym pokoju nie okazał. Szacunku. Położyła tacę na blacie i podeszła do nich, a jej nienaganny mundurek kontrastował z napiętą atmosferą wokół niej. Piotr zmarszczył brwi. Anna, nie mieszaj się w to. Ale ona całkowicie zignorował ostrzeżenie. Zatrzymał się obok mężczyzny, krzyżując ramiona. Jego oczy błyszczały mieszaniną ciekawości i wyzwania. Jeśli może zapłacić, w czym problem? Piotr parsknął krótkim, pozbawionym humoru śmiechem. Nie rozumiesz, Anno. To miejsce nie jest dla każdego. A co dokładnie sprawia, że ktoś jest kimkolwiek? Jej pytania sprawiły, że menadżer trochę stracił pewność siebie. Znał odpowiedź, ale nie mógł jej powiedzieć na głos. Nie bez wrażenia ta zbyt wykluczającego. Anna odwróciła się do mężczyzny i uśmiechnęła się lekko. Jak masz na imię, proszę pana? Po raz pierwszy tej nocy, odpowiedział. Stanisław Kowalski. Nazwa nie wywoływała żadnych wspomnień w umysłach okolicznych klientów. Dla nich był po prostu obcym, ale Anna poczuła niewytłumaczalny dreszcz. Rozejrzała się dookoła, widząc spojrzenia pełne pogardy. Cicha kpina i to ją głęboko niepokoiło. Prowadzę go do stołu. Szmery nasiliły się. Niektórzy klienci się roześmiali. Piotr zacisnął szczękę. Nie. Jego głos był teraz twardy. Ten człowiek nie będzie tu obsługiwany. Anna powoli odwróciła się w jego stronę. Dlaczego? Dlaczego nie nosi garnituru? Dlaczego wygląda inaczej? Bo wszyscy tutaj już zdecydowali, że nie powinien być w tym miejscu? Piotr poczuł, że robi mu się gorąco na twarzy. Czy wiedziałeś o tym? Nie mogłem odpowiedzieć bezpośrednio, nie ujawniając, co naprawdę myśli, ale Anna nie odwrócił wzroku. Cała sala czekała na dalszy rozwój wydarzeń. I to było, kiedy Stanisław postanowił przerwać ciszę. Więc naprawdę muszę porozmawiać z właścicielem. Piotr znowu się roześmiał, tym razem głośniej. Czy myślisz, że właściciel tej restauracji przyszedłby tu po ciebie? Spodziewał się, że Stanisław się wycofa, niech spuści wzrok, że poczuł się upokorzony, ale tak się nie stało. Po raz pierwszy oczy Stanisława zaświeciły się inaczej, a potem niskim tonem powiedział coś, co sprawiło, że nawet Piotr wstrzymał oddech. On już tu jest. Cisza, która potem nastąpiła, była ogłuszający. A teraz proszę cię, gdybyś był menadżerem, co byś teraz zrobił? Śmiech Piotr Lewandowski odbiło się echem w całym pomieszczeniu, czemu towarzyszyły rozbawione spojrzenia klientów i personelu. Pomysł, że ten człowiek w obskurnym ubraniu mógłby zadzwonić do właściciela Witkowski Palace, to było po prostu absurdalne. Naprawdę myślisz, że właściciel tej restauracji przyszedłby tu po ciebie? Zadrwił Piotr, krzyżując ramiona. Stanisław Kowalski stał bez ruchu, trzymając w palcach czarny list. Na jego twarzy nie było widać ani złości, ani dyskomfortu, tylko cierpliwość. Poczekaj kilka minut, odpowiedział spokojnie. Ochrona mężczyzny niepokoiła Piotra. Za kogo się uważał? Sam to załatwię, zadeklarował kierownik, gestem wskazując jednego z kelnerów. Zadzwoń do biura pana Witkowskiego i poproś o odstąpienie od tego błędu. Kelner zawahał się. Nawet jeśli tego nie rozumiał, w postawie tego mężczyzny było coś, co go ukształtowało, wydawało się, że ma kontrolę. Widząc jednak zniecierpliwienie Piotra, podniósł słuchawkę i wybrał numer. O tym cała sala obserwowała tę scenę. Gospodyni Zofia Nowak wciąż próbowała zrozumieć, co się dzieje. Marek, kelner, który naśmiewał się ze Stanisława, wymienił spojrzenia z kolegą, tłumiąc śmiech. Jedyna osoba, która nie bawiłem się tym era Anna Zielińska. Trzymała się blisko Stanisława, obserwując każdy szczegół. Było w nim coś innego. Coś, czego nikt tam nie zauważył. Wtedy nadeszła odpowiedź. Kelner, trzymający telefon, zbladł. Przełknął sucho. On już tu przychodzi. Mruknął, nie wiedząc, jak zareagować. To, co wydarzyło się później, było prawie scena filmowa. Za kilka minut drzwi restauracji ponownie się otworzyły, ale tym razem wpływ był zupełnie inny. Wszyscy milczeli. Powietrze się zmieniło. Biznesmeni i kobiety, przyzwyczajeni do dowodzenia i demontażu, wstrzymali oddech. Niektórzy wyprostowali się na swoich miejscach, instynktownie okazując szacunek. Ponieważ mężczyzna, który właśnie wszedł, to nie był byle kto. Era Jan Witkowski. O Jan Witkowski. Założyciel i właściciel firmy Witkowski Palace i jedna z najbardziej wpływowych postaci w Polsce. Potentat hotelarski, właściciel nieobliczalnej fortuny. I on tam był. Piotr szybko zrobił krok do przodu, poprawiając swoją postawę. Panie Witkowski, przepraszam za zamieszanie. Ten człowiek nalegał. Styczeń podniósł rękę. Wystarczył ten gest. Natychmiast zamknij menadżera. Oczy Jana nie byli na Piotrze. Spojrzał bezpośrednio do Stanisława. A potem to, co się wydarzyło, wprawiło wszystkich w całkowite zakłopotanie. Potentat uśmiechnął się. Ale to nie był byle jaki uśmiech. To był uśmiech uznania. Od kogoś, kto nie tylko wiedział Stanisław Kowalski, tak jak szanował go głęboko. W końcu się pojawił, mój przyjacielu, powiedział Jan tonem, który sprawiał wrażenie, cała restauracja się trzęsie. Piotrze, słuchaj, obrót żołądka. Zofia zbladł.
Marek stracił kolor na twarzy. I Anna. Anna wstrzymała oddech. Nic nie miało sensu. Jak Jan Witkowski. Znałeś tego mężczyznę? I dlaczego to leczył? Z takim szacunkiem? Wtedy prawda wyszła na jaw. Mam nadzieję, że podobało ci się to doświadczenie, powiedział Jan, kładąc rękę na ramieniu Stanisława. Pracownicy i klienci pozostali w bezruchu, przetwarzając scenę przed nimi. A potem wielkie odkrycie. Stanisław westchnął, rozejrzał się i lekko uśmiechnął. Myślę, że nadszedł czas, aby powiedzieć, kim naprawdę jestem. Cisza, która potem nastąpiła, była ogłuszająca. Włożył czarny list do kieszeni i ze spokojną miną oznajmił. Nazywam się Stanisław Kowalski, a ta restauracja... Przerwał, pozwalając słowom zawisnąć w powietrzu. To też moje. Reakcja była natychmiastowa. Kobieta przy sąsiednim stoliku ze zdziwieniem podniosła rękę do ust. Jeden z kelnerów prawie upuściłem tacę. Klienci wymieniali spojrzenia, próbując zrozumieć, czy dobrze usłyszeli. Ale największym wyrazem szoku był na twarzy Piotra. To nie może być prawda, wyjąkał. Jan Witkowski, wciąż uśmiechnięty, potwierdził skinieniem głowy. I prawda, Stanisław jest moim partnerem, współzałożyciel tej restauracji. Objawienie spadło jak bomba na środowisko. Ten prosty człowiek, którego wszyscy osądzali, był jednym z właścicieli tego miejsca. Wrócił, żeby przetestować, jak twoi pracownicy i klienci traktowali kogoś, kto zdawał się do tego nie pasować. I większość poniosła porażkę. Piotr, Zofia, Marek, wszyscy, którzy z niego drwili, byli teraz tam, skamieniali, z ciężarem wstydu na ramionach. A potem Stanisław zwrócił wzrok na Annę. Jedyna osoba, która traktował go z szacunkiem. I to właśnie tam, na oczach wszystkich, podjął tej nocy decyzję, która odmieniła życie wielu ludzi. Ale zanim ujawnimy, co stało się później, powiedz mi, czy kiedykolwiek oceniałeś kogoś po wyglądzie? Cisza w Witkowski Palace teraz było to czyste napięcie. Wszyscy o tym wiedzieli, nic nie byłoby takie jak wcześniej. Stanisław zmierzył się z Piotrem Lewandowskim, który teraz spocił się z zimna. Menedżer, wcześniej arogancki, teraz wydawał się mniejszy, kruchy w obliczu prawdy. Nie udało ci się, powiedział Stanisław spokojnym, ale nieubłaganym tonem. Tutaj cenimy szacunek i człowieczeństwo. I pokazałeś, że nie masz żadnego. Piotr próbował coś powiedzieć, ale głos mu przeszkadzał, po prostu nie wyszło. Został zwolniony. Siła tych słów była przytłaczająca. Piotr spuścił głowę pokonany. Moc, o której myślał, że ją posiada, zniknęła. Następnie Stanisław zwrócił się do Anna Zielińska. Ale ty, uśmiechnął się, byłeś jedynym, który widział poza pozorami. Oczy Anny rozszerzyły się. Od dziś będziesz nowym menadżerem tej restauracji. Jego oczy wypełniły się łzami. Nigdy się tego nie spodziewała. Klienci przyglądali się w milczeniu, a wielu odczuwało wstyd z powodu własnego pochopnego wyroku. Stanisław rozejrzał się i wyszedł z ostatnią lekcją. Nigdy nie oceniaj kogoś po wyglądzie.
Szacunek to prawdziwe bogactwo. Ta historia poruszyła twoje serce, więc zostaw like i subskrybuj kanał, aby więcej ludzi obejrzyło ten film i było zadowolone tak jak ty. Następny film będzie jeszcze bardziej ekscytujący. Nieoczekiwany zwrot akcji sprawi, że ponownie przemyślisz wszystko, w co wierzysz na temat przeznaczenia. Kliknij teraz i dowiedz się.